Gra jest elementem promocji całego projektu Mazowszanie. Będzie miała charakter edukacyjny z elementami rywalizacji polegającymi na budowaniu szlaków w województwie.
Promujemy miasta nasze. Dzisiaj w nocy właśnie upłynął termin głosowania i mam nadzieję, że nasze miasto również znajdzie się na planszy gry. Będziemy mogli się dowiedzieć dużo o mieście, ale również go promować dzięki temu.
Jak dowiedzieliśmy się nieoficjalnie, Radom zostanie uwieczniony na planszy do gry obok Warszawy, Płocka, Ciechanowa, Otwocka i Legionowa. Projekt Mazowszanie to przede wszystkim portal internetowy z domeną mazowszanie kropka e u.
Portal internetowy, na którym będziemy mogli tak naprawdę wszystko znaleźć. Propozycje pracy, propozycje usług, propozycje sprzedaży czegoś. Tak naprawdę będzie to portal łączący wszystkich Mazowszan.
Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego i Agencja Rozwoju Mazowsza utworzą także blisko dwieście lokalnych punktów darmowego dostępu dla internetu dla, jak wynika z analiz, ponad miliona mieszkańców Mazowsza, którzy taki dostęp mają utrudniony. Koszt projektu Mazowszanie to blisko dwadzieścia trzy miliony złotych, osiemdziesiąt pięć procent tej sumy finansuje Unia Europejska.